W tym odcinku powiem Ci o siedmiu książkach, które warto przeczytać w tym roku, które zmienią Twoje życie w kontekście rozwoju osobistego. Mamy mnóstwo pozy-, pozycji, poradników, idziemy do Empiku, ale co wybrać? Powiem Ci o siedmiu książkach, które poleciłbym każdemu. Jeżeli się nie znamy, nazywam się Michał Szczepanek, jestem psychologiem biznesu i twórcą platformy booktube kropka p l. booktube kropka p l to platforma, na której publikuję swoje wideo notatki z książek rozwojowych. Jeżeli zależy Ci na tym, aby poznawać książki, ale nie masz czasu ich czytać, robię to za Ciebie i wydobywam najlepsze wskazówki z ponad już osiemdziesięciu książek rozwojowych. Aktualnie trwa wyzwanie trzydzieści książek w trzydzieści dni, więc jeżeli chcesz wziąć w nim udział, to zobacz link pod tym filmem. Pierwsza książka to jest książka Mindset. Uważam, że jeżeli nie znamy takiego pojęcia jak nastawienie na rozwój, czyli growth mindset, to możemy podejmować złe decyzje. Carol Dweck, czyli autorka tej książki, w polskim tłumaczeniu książka ma tytuł Nowa psychologia sukcesu. No, mało spójny, ale to tak samo jak z tłumaczeniem tytułów polskich filmów. Główna idea, bo tutaj chciałbym Wam przekazywać do każdej książki jakąś główną ideę, polega na tym, że mamy dwa mindsety, czyli tak zwane nastawienia. Pierwszy mindset to jest growth mindset, czyli nastawienie na rozwój. I nastawienie pozwala to stawiać się nam lepszymi każdego dnia, rozwijać się i pamiętać o tym, że talenty i predyspozycje, z którymi się rodzimy, to tylko punkt startowy, a reszta zależy od nas. Więc masz pasję do nauki nowych rzeczy i nie boisz się popełnienia błędów, traktujesz je jako lekcję. I jest to możliwe, jeśli masz ten growth mindset, czyli nastawienie na rozwój. Dlatego jako dzieci nie poddajemy się, kiedy uczymy się chodzić, bo każde dziecko ma nastawienie na rozwój, a później z jakichś przyczyn mamy kształtowany w sobie tak zwany fixed mindset, czyli sztywne nastawienie. I to powoduje, że uważasz, że cechy inteligencja jest niezmienna i tak już jest i koniec. I tłumaczysz sukcesy innych tym, że on jest obdarowany, inteligentny, ma dobre oceny, miał szczęście być może. Nic nie jest zależne od nas poniekąd. I możesz powiedzieć, nie musisz być dobry z matmy, ja też nie byłem swojemu dziecku, takie mamy geny. I to jest złe wpajanie takiego mindsetu, że nie jest sens, nie ma sensu się rozwijać, prawda? I przykład, który już możecie dzisiaj zastosować, mówiąc na przykład swoim dzieciom lub samemu sobie. Używaj zwrotu not yet, czyli jeszcze nie. Amerykanie mają to w szkołach wyryte, że jeżeli powiesz sobie, nie jestem dobry z matematyki, dodaj słowo jeszcze. Nie jestem dobry z matmy jeszcze. To jest właśnie ten rozwój, nastawienie na rozwój, czyli growth mindset i wiesz, że możesz się wszystkiego nauczyć, ćwicząc i wierząc, że możesz się rozwijać. Albo możesz powiedzieć, obecnie zmagam się z jakimś aspektem swojego życia, ale pokonam to. Czyli nie mów, nie mogę, nie dam rady, nie ma sensu, ja się nie zmienię, on się nie zmieni, tylko powiedz jeszcze, jeszcze nie wiem, jak to zrobić, ale się dowiem.
Jeśli będziesz mówić, nie jestem dobry z matematyki i nigdy nie będę, to jest właśnie ten fixed mindset, którego chcemy unikać. Świetna książka. W wyzwaniu jest oczywiście ta książka jako jedna z trzydziestu i cała mapa myśli z kilkunastoma lekcjami będzie omawiana, więc zapraszam. Link pod tym filmem. Kolejna książka to książka pięćdziesiąt dziewięć sekund. Bardzo ciekawa anegdota na początku książki, która pokazuje, że wartość jednej minuty jest ogromna. Małe zmiany mogą dać duże efekty. Posłuchaj. Przykład. Pewien człowiek nie potrafił naprawić swojego bojlera, który podgrzewał w domu ciepłą wodę. Przez wiele dni próbował sam to naprawić. W końcu się poddał i zadzwonił po specjalistę. Ten popatrzył minutę na urządzenie, stuknął młotkiem gdzie trzeba i bojler zaczął działać. Wystawiony rachunek zdziwił klienta, który mówił, że zajęło to tylko minutę. Skąd taka kwota? A hydraulik odparł: nie płaci pan za stuknięcie młotkiem, ale za wiedzę, gdzie stuknąć, czyli lata doświadczenia. I czego uczy nas ta historia? Dzisiaj mamy dostęp do wiedzy, która może zmienić nasze życie w pięćdziesiąt dziewięć sekund. Ten jeden film, który teraz oglądasz, lub wyzwanie, w którym weźmiesz udział, trzydzieści książek w trzydzieści dni, jedna idea, jedna pigułka wiedzy może zmienić twoje życie. Przeczytasz to w pięćdziesiąt dziewięć sekund. Wiedza ta została zdobywana przez lata. Została opisana w książkach. I my możemy teraz z niej korzystać. Pytanie tylko, czy chcemy z niej skorzystać i spróbować w minutę zmienić swoje życie. Świetna książka z mnóstwem różnych lifehacków, lekko się czyta i również na wyzwaniu będzie omawiana. Trzecia książka, Głodni czasu, czyli efektywne sto sześćdziesiąt osiem godzin. Tyle mamy czasu w tygodniu. Główna idea książki polega na tym, żeby zrozumieć, że czas jest bardzo elastyczny. My często tłumimy właśnie takie marzenia, bo uważamy, że nie mamy na to czasu. I znowu jest historia też z bojlerem, co ciekawe, w tych książkach rozwojowych jest dużo takich awarii, które o czymś mówią. I i jedna z klientek autorek miała taki przykład, że bardzo musiała się spieszyć do pracy, po prostu miała jakieś ważne spotkania. Ale wychodzi, patrzy, budzi się, woda na podłodze w domu. No więc musiała przełożyć wszystko. Znalazła siedem godzin, żeby zorganizować pomoc właśnie naprawy tej podłogi, czyszczenie i tak dalej. A my nie możemy znaleźć siedmiu godzin na ważny projekt, bo uważamy, że jesteśmy zajęci. To pokazuje, że jeżeli potrzebujesz coś zrobić, to to robisz. I autorka mówi, że jak traktować swoje priorytety jak awarię bojlera. Jeśli nauczysz się traktować swoje marzenia z takim priorytetem, jak jakąś awarię, czyli tak zwane gaszenie pożarów, to wreszcie ruszysz z miejsca. Jeżeli mówisz, nie mam czasu, to znaczy to, nie jest to moim priorytetem. To jak spędzasz każdą minutę, to twój wybór. Jeżeli nie masz czasu na wypranie zasłon, Nie zgodzę się z tym, bo gdybym zapłacił Ci sto złotych za wypranie, zrobiłbyś to szybko. Albo gdybym zapłacił Ci tysiąc złotych, milion, znalazłbyś czas, aby wyprać zasłony, które dawno nie są prane. Czyli to jest kwestia też motywacji. Problem nie jest w tym, że nie mamy czasu, ale po prostu nie chcemy czegoś robić. Czyli pamiętajmy, masz czas, czas jest. Nawet jeśli jesteś zajęty, znajdziesz czas na to, co ma znaczenie. A jeśli fokusujesz się na tym, co ma znaczenie, to możesz zbudować życie, jakiego chcesz i znaleźć na to czas. Świetna książka, również w wyzwaniu trzydziestodniowym. Pod tym filmem ją poznasz dogłębnie. Czwarta książka z główną ideą Inteligencja emocjonalna dwa zero mówi o tym, że inteligencja, czyli to rozumienie inteligencji takiej klasycznej jako iloraz inteligencji, nie jest najważniejszym czynnikiem do sukcesu w życiu. Co więcej, iloraz inteligencji jest stały, a inteligencja emocjonalna jest możliwa do rozwijania. I przez wiele lat ten I Q był łączony z sukcesem, jednak badania pokazują, że pracownicy z wyższym I Q wcale nie osiągają wyższego sukcesu niż pracownicy ze średnim. A nawet ci ze średnim w siedemdziesięciu pięciu, w siedemdziesięciu procentach przypadków osiągają lepsze wyniki. Dlaczego? No właśnie, bo mają inteligencję emocjonalną. Ta książka pozwoli Ci nauczyć się tej inteligencji emocjonalnej, zrozumiesz, czym ona jest, będziesz lepiej panować nad emocjami, twórczo radzić sobie z nimi, reagować lepiej na bodźce i rozwijać zdrowe nawyki. W książce jest również podlinkowany test na inteligencję emocjonalną. Zapraszam do zgłębienia treści tej książki. Piąta. Rebel, czyli jak żyć wreszcie własnym życiem, nie takim jak inni wymagają od nas, tylko taki jak gdzieś jest w naszym sercu. Większość ludzi żyje życiem, które nawet nie zbliża się do ich wymarzonych celów, czyli ich kariery, relacje, zdrowie, finanse nie wyglądają tak, jak sobie wyobrażali. A dlaczego? Bo dostosowali się do schematów i wzorców otaczających ich ludzi. To jest główne przesłanie autora. I musimy pamiętać, że musimy wybierać między akceptacją a unikalnością. Jeśli jesteś uzależniony od afirmacji, staniesz się jedynie odbiciem siebie, a nie swoją prawdziwą wersją. Czyli jeżeli cały czas będziesz zabiegać o to, aby inni cię akceptowali, aby inni cię szanowali, aby inni cię lubili, to będziesz żył tak, jak oni tego chcą, a nie tak, jak ty chcesz. Więc musisz się poniekąd sprzeciwstawić, być takim rebelem, czyli zrobić coś kontr społeczności. Tak? I czytając tę książkę zauważysz, że większość ludzi żyje rzeczywiście na autopilocie, oddala się od tego, czego tak naprawdę chce. I dzięki tej książce dasz sobie pozwolenie, by żyć inaczej i znowu marzyć. Określić właśnie swoje marzenia, czym one są, jak ma wyglądać twoje życie. Przeprowadzisz audyt swojego wewnętrznego monologu i zaczniesz przełamywać stare schematy myślenia.
Więc rewelacyjna książka dla wszystkich, którzy stoją w miejscu, bo boją się opinii innych. Również cała mapa myśli z kilkunastoma lekcjami na wyzwaniu. piętnaście minut każdego dnia, przypominam, wysyłam na maila każdego dnia jedną książkę przez trzydzieści dni. Jeżeli zapiszesz się dzisiaj, dzisiaj dostaniesz pierwszą książkę i przez następne trzydzieści dni trzydzieści książek poznasz w formie właśnie wideo map myśli. Szósta książka. cztery tysiące tygodni. No, miałem dużo szkoleń na ten temat, że nasz czas jest ograniczony w formie czterech tysięcy tygodni. Jest to średnia liczba tygodni, które każdy w życiu ma. I autor mówi o tym, aby odpuścić nierealne ambicje, które mówią nam, że możemy robić wszystko. Wydaje nam się, że możemy zajmować się wszystkim, że możemy że robić wszystko naraz. I tutaj ważna jest ta konieczność wymiany, czyli wybierania właśnie priorytetów, kluczowe dla naszego rozwoju osobistego. Dużo ludzi żyje w złudzeniu, że mogą osiągnąć wszystko, jakby mieli nieograniczoną ilość lat. A kiedy narzucimy sobie taką ramę cztery tysiące tygodni, część z nas już zostało im dwa tysiące tygodni i tak dalej, poznasz dzięki tej książce sześć taktyk, które pomogą Ci lepiej podejść do kwestii właśnie czasu w Twoim życiu i szanowania każdego tygodnia życia. Jeżeli temat planowania tygodnia Cię interesuje, to na moim kanale znajdziesz, tutaj też podlinkuję na końcu, film do szkolenia z formuły idealnego tygodnia, gdzie pokazuję, jak planować każdy tydzień swojego życia. No i siódma książka, której nie można pominąć, to Someday is Today. Książka, która mówi o tym, jak przestać odkładać marzenia na później i zacząć realizować je już teraz. Dla kogo jest ta książka? Dla wszystkich, którzy czekają na idealny moment, by rozpocząć. Kiedy wymówki cały czas wchodzą w twoją głowę i mówisz, a jeszcze nie jestem gotowy, jeszcze czegoś nie mogę zrobić, będę szczęśliwy, kiedy zrobię coś tam. Ta książka jest dla ciebie. Wybieraj te zadania, które liczą się dla ciebie w przyszłości, a nie dla kogoś innego. Zadaj sobie pytanie, jeżeli w coś się angażujesz, czy stuletni ty, czy jeżeli, jeżeli masz sto lat, to robiłbyś to zadanie dziś? Czy zleciłbyś robić czegoś innego? Na przykład to, co ma znaczenie dla ciebie. Jeżeli patrzysz na swoje życie teraz z perspektywy, jeżeli masz sto lat, czy to, czym zajmujesz się teraz, miałoby dla ciebie sens? Więc możesz rozmawiać z sobą z przyszłości, konsultując obecne decyzje. Dla każdego jest to coś innego. Na przykład może być dla ciebie ważne malowanie ścian całą rodziną w domu. Będzie to dla ciebie super rozrywka, która łączy rodziny, a dla drugich lepsza będzie wycieczka w góry na kilka dni zamiast kłótni podczas malowania. Książka pozwala nam rozróżnić, co jest dla nas najlepsze, najwartościowsze, co da, co da nam najwięcej szczęścia. I ostatnia rzecz, żeby skupiać się na makrowizji, a nie na mikrosprawach, czyli detalach zadania naszego życia, czyli aby nie popadać w perfekcjonizm, bo ludzie mają tendencję do skupiania się na detalach, które nie mają znaczenia, a myślimy, że są ważne. Aby uniknąć tego perfekcjonizmu, po pierwsze, przestań myśleć o tym, co myślą inni. W większości sytuacji po prostu inni ludzie nie myślą o nas. To jest taki też efekt reflektora w psychologii, Wydaje nam się, że jeżeli idziemy korytarzem i mamy rozczochraną fryzurę, bo tak widzieliście się w lustrze, to wszyscy was widzą i mówią, o, ten ma rozczochraną fryzurę. A w praktyce, kiedy badania pytali badacze osób, czy zauważyłeś coś takiego jak taka fryzura? Nie, nawet nie zwróciłem na to uwagi. Więc my często przeceniamy opinie innych i stoimy w miejscu. Więc pamiętajmy o tym, aby nie być perfekcjonistą, warto też tutaj zastosować zasadę dziewięćdziesiąt procent, czyli jeżeli pracujesz nad jakimś zadaniem, projektem, prezentacją, stroną internetową, filmem i trwa to zbyt długo, to pamiętaj, że przy dziewięćdziesięciu procentach ukończenia ostatnie dziesięć procent zajmie Ci tyle czasu, co pierwsze dziewięćdziesiąt procent. Czyli dopracowywanie do perfekcji nigdy się nie kończy i trwa tyle samo albo nawet dłużej. Więc pytanie, czy warto? Czy nie lepiej iść dalej? Nie warto rozwijać swojego życia, iść dalej i mm, rozwijać kolejne sfery naszego życia. Te i inne książki znajdziesz w wyzwaniu, na które Cię zapraszam na moim BookTubie.